Bramkę można strzelić tak jakby z każdej fazy, czy właśnie z kontrataku, czy ze stałego fragmentu gry, czy z ataku pozycyjnego, więc musimy być czujni w każdej fazie. Ale na pewno w pierwszym meczu wydaje mi się, że dawaliśmy za dużo miejsca po prostu w tych fazach przejściowych dla przeciwnika i stąd oni się napędzali, mieli dużo miejsca, tak też strzelili bramkę po pięknym strzale, ale no wiadomo, że to był kontratak i mieli po prostu za dużo miejsca, na tym się musimy skupić i tyle, tak do tego podchodzę.
No i wynik, który jest na początku, powoduje, że rzeczywiście tak może być. Wy nie musicie przejść do przodu, żeby straty odrabiać.
Nie musimy nic odrabiać, ale wyjdziemy, żeby wygrać i tyle. I tyle.
Czyli nie ma z tyłu głowy czegoś takiego, że spokojnie niech się martwi przeciwnik, bo to on ma problem, a nie wy.
Nie, to jest wymyślenie. Tak uważam, że musimy po prostu wyjść, zagrać na naszych warunkach i wiemy, jaką jesteśmy drużyną. Nie słyniemy z tego, że się bronimy w niskim pressingu na swojej połowie, czy oddajemy piłkę przeciwnikowi, tylko chcemy kreować sytuację, chcemy dążyć do strzelania goli i tak też będzie jutro.
Dzień dobry, Robert Bońkowski, RMF Max. Powiedziałeś, że chcecie zagrać na własnych warunkach. Ja tak sobie myślę, że często te wasze warunki są też kreowane poniekąd przez kibiców. No, widzimy, że ten licznik sprzedanych biletów na ten mecz nie jest optymistyczny, krótko mówiąc. Nie, pewnie do tych 8 tysięcy to dobije. Jak wy jako drużyna odbieracie to, że no jest jednak problem mimo tej temperatury, tego wyniku z pierwszego meczu, no jest problem z tym, żeby ściągnąć kibiców na stadion?
Na pewno świetnie się gra tutaj u nas na stadionie, kiedy trybuny są wypełnione i wtedy jest ten taki przysłowiowy 12. zawodnik, tak się mówi, ale tak rzeczywiście jest, bo te trybuny potrafią ponieść i po prostu pomóc drużynie. A co mogę powiedzieć na ten licznik? No, zachęcam jeszcze wszystkich kibiców, żeby przyszli, żeby nas wspierali, pomogli. Wiadomo, że no nie wiem, mnie nie przekonuje argument, czy jest zimno, czy coś takiego. Każdy ma swoje powody. Chciałbym, żeby było jak najwięcej ludzi. Też nie ma co się oszukiwać, że jako klub, jako drużyna jesteśmy w świetnym miejscu i fajnie, jakbyśmy wszyscy razem to docenili i mam nadzieję, że jutro będzie jak najwięcej ludzi.
To dzień dobry, trenerze, Wojciech Jurczuk, Magia Piłki.pl. Chciałbym zapytać, czy Taras Romańczuk powrócił już do treningów, bo po meczu z Motorem mówił pan, że jest taka opcja, że od wtorku on do treningu wróci, a jeżeli wrócił, to czy jest opcja, że on zagra w meczu z Baćką?
Idol?
Nie.
Mówicie tak, mówię, że tak.
No.
Jeden trening jeszcze przed nami. Wczoraj teraz trenował, nie na pełnych obrotach jeszcze, nie robił wszystkiego na 100%, dlatego że powrót po urazie też potrzebuje stopniowania. Nie można wejść od razu w pełne obciążenia. Więc jeden trening przed nami. Przed treningiem mam informację, że będzie brał udział w całym treningu. Jeżeli taka będzie sytuacja, to będziemy podejmować decyzję po treningu co do Tarasa. Ja oczywiście mam <clears throat> nadzieję i mocno wierzę w to, że jak najszybciej do nas wróci, bo po prostu to jest postać, to jest nasz kapitan i taki zawodnik tej drużynie zawsze będzie potrzebny. I czy to jest na boisku, czy poza boiskiem, czy od początku meczu, czy w trakcie meczu, on po prostu jest nam potrzebny.
To w takim razie jeszcze jak z resztą sytuacji kadrowej, czy po meczu z Motorem doszły jakieś urazy, mikrourazy, coś w tym stylu?
Nie. Takie sytuacje jak po każdych meczach związane z jakimiś tam starciami, pojedynkami, ale nic na ten moment nie mam jakiejś informacji, żeby ktokolwiek był nie do mojej dyspozycji ze względu na uraz, także, ale mówię, jeden trening jeszcze przed nami i trzeba poczekać do tego, co się wydarzy też na treningu.
A jaka panuje atmosfera w drużynie z uwagi na to, że pierwszy mecz fazy pucharowej europejskich pucharów w Białymstoku zostanie rozegrany?
Myślę, że pod względem atmosfery i takim poziomie emocjonalnym my jesteśmy taką drużyną stabilną. Jest takie fajne przysłowie, które mówi, że drużyny, jak, żeby nie przekręcić, bo ja z kawałami też tak mam, że potem jak ten, to potem spalony jest kawał po pierwszym tym, także muszę się zastanowić chwilę. Drużyny wygrywają nie dlatego, są szczęśliwe nie dlatego, że wygrywają, tylko wygrywają dlatego, że są szczęśliwe. I chodzi o to, że atmosfera bierze się z relacji w drużynie, bierze się z wzajemnego szacunku do siebie, bierze się z wartości, bierze się z dyscypliny, bierze się z konsekwencji działania i wynik ją wspiera, wynik ją wspomaga, ale nie może jej budować. Jeżeli drużyna oparta jest tylko i wyłącznie na dobrym wyniku, ta relacja, to przy słabszym momencie, a taki w piłce na pewno przyjdzie, prędzej czy później, bo to do każdą drużynę spotyka, ta drużyna nie da rady, nie podniesie się. Dlatego u nas atmosfera, uważam, jest dobra cały czas i staramy się w relacjach nie iść od ściany do ściany, dlatego spokojnie przygotowujemy się do tego meczu, bez względu na to, jaki był wynik meczu niedzielnego, jaki był wynik pierwszego meczu z Baćką.
A chciałbym jeszcze zapytać o to, czy w tym meczu, z uwagi na to, że teoretycznie po wejściu do meczu prowadzicie już 3-1, dostaną szansę może zawodnicy, którzy no nieco mniej grają aktualnie.
W meczu z Baćką na boisko od pierwszej minuty wyjdzie w moim mniemaniu, w moim odczuciu na ten moment najsilniejsza jedenastka, jaką mogę wystawić na ten mecz. Dziękuję.
Trenerze, ja troszkę wrócę <clears throat> do tego pytania, które zadawałem Mateuszowi. Pamięta pan, chodziło o to, że drużyna z Serbii jest na musiku.
Takie trenerskie pytanie to było.
No, to wyciągam wnioski, no, mityczne. <laughs> W każdym razie rzeczywiście w Baćkiej Topoli był problem w momencie, kiedy łapali was szybko rywale i przechodzili. Ja nie lubię tych faz przejściowych używać, więc poszli w kontrataku. I czy w związku z tym właśnie troszkę tak pan ustawi drużynę, żeby nie dawać szansy Serbom na to, żeby szybko z piłką przedostawali się pod wasze pole karne w tym kontrataku, czy w fazie przejściowej, niech tam będzie.
Zdecydowanie tak, ale nie wynika to z planu na Baćkę Topolę, a po prostu z planu rozwoju tej drużyny i tego, żeby lepiej kontrolować mecz. Jeżeli lepiej kontrolujesz, chcesz lepiej kontrolować mecz, a jesteś drużyną, która chce mieć posiadanie i chce być drużyną, która ma inicjatywę z piłką, oczywiście nie tylko, ale głównie, to musisz być dobrze ustawiony w fazie atakowania, żeby dobrze kontrolować moment straty, bo jeżeli jesteś źle ustawiony, kiedy tracisz piłkę, to tracisz kontrolę nad meczem. Mecz się robi na dwóch połowach, mecz robi się na fazę przejściowe, nabijasz statystyki biegowe, ale tak naprawdę nie kontrolujesz meczu. My chcemy dążyć do kontroli w każdej fazie i bardzo ważna jest dla nas faza, kiedy tą piłkę tracimy. Zdajemy sobie sprawę, że przeciwnik jest groźny w ataku szybkim, bo nawet ten pierwszy mecz pokazał, że otworzenie meczu i sprowadzenie meczu do faz przejściowych to jest to, w czym Baćka czuje się dobrze. Jeżeli zostawi się im przestrzeń, to potrafią z niej skorzystać, bo mają zawodników, którzy potrafią skorzystać z przestrzeni na boisku i bramka numer 1 to pokazuje. Dlatego musimy lepiej być ustawieni w momencie, kiedy atakujemy i lepiej reagować po stracie, ale nie tylko i wyłącznie, żeby lepiej skutecznie działać z Baćką, ale żeby lepiej i skutecznie działać w każdym meczu, bo takie ustawienie może wykorzystać każdy przeciwnik. Więc oczywiście porozmawialiśmy o tym i też o innych aspektach, które w tym pierwszym meczu zauważyliśmy i o których porozmawiamy z drużyną, ale nie chciałbym na konferencji za dużo mówić, bo na pewno trener gości będzie nas słuchał, a ten pierwszy mecz to jest zawsze taki też poligon doświadczalny dla trenerów na te wnioski, które wyciągniemy po tym pierwszym spotkaniu.
Baćka przegrała mecz ligowy w niedzielę i zauważył pan z pewnością, że trener Damianowicz dokonał naprawdę wielu, wielu zmian w kadrze wyjściowej. To by znaczyło, że on przygotowuje się bardzo poważnie na rewanż w Białymstoku i można zakładać, że będzie chciał podobnie intensywnie ten mecz zacząć jak w Baczkiej. I też dało się zauważyć w drugiej połowie, tak mniej więcej od 60 minuty, że no mówiąc w skrócie, Baćka troszkę spuchła. Po prostu przestali być już tak agresywni, tak dynamiczni. Czy to nie byłby też sposób na to, żeby w cudzysłowie dać im się wyszumieć i złapać ich w momencie, kiedy złapią kryzys, bo muszą złapać. Jeśli będą intensywnie chcieli tę stratę odrobić, ja zakładam, że tak będzie właśnie.
Myślę, że to, że trener Baćki zrobił dużo zmian w pierwszym wyjściowym składzie na mecz ligowy, bo oczywiście też analizowaliśmy to i wiem, że tak było, to oznacza tylko tyle, że trener Baćki zrobił dużo zmian w pierwszym składzie na mecz ligowy. To nic więcej nie oznacza, dlatego że my bardzo często oceniamy swoje działania przez pryzmat intencji, a działania kogoś innego przez pryzmat działań. My nie wiemy dlaczego. Może dlatego, że mecz był co 3 dni i trener zdecydował, że teraz zrobi, a może dlatego faktycznie, że chce dać kluczowym zawodnikom odpocząć i wszystkie siły dać na rewanż. Nie znamy tak naprawdę intencji trenera. Fakt jest taki, że tych zmian trochę było i ci kluczowi zawodnicy dostali troszkę odpoczynku. Ale tak samo jak nie wiemy, jaka była intencja zmian, tak samo nie wiemy, jaka jest intencja początku meczu i strategii meczowej przeciwnika. I wiadomo, że w każdym takim spotkaniu starasz się wejść w głowę przeciwnika i zastanowić się, jak ja bym zagrał w tym momencie, tak? No bo wiadomo, jest jakaś strata wynikająca z pierwszego meczu, tylko pytanie, mecz trwa 90 minut i wcale nie jest powiedziane, że w pierwszych 5 minutach trzeba te straty odrobić, więc to jest kwestia planu trenera, strategii trenera, podejścia przeciwnika, tego, w jakim są momencie, jak chcą rozegrać ten mecz. I myślenie o tym, nie, jakby to powiedzieć, myślenie o tym nie pozwoli nam tego przewidzieć. Po prostu my musimy obserwować mecz, zobaczyć, jak przeciwnik będzie chciał to rozegrać, a w drugą stronę bym nawet powiedział, skupić się na tym, żeby ten mecz wyglądał na naszych warunkach. To jest najważniejsze, żebyśmy byli zespołem, który będzie grał tak, jak chce, czyli na swoich warunkach i był w stanie kontrolować ten mecz przez różne fazy, bo to mogą być momenty, kiedy będziemy piłkę mieli i będziemy budowali atak na połowie przeciwnika, a może być taka faza, że to przeciwnik będzie miał piłkę, tak jak w ostatnim meczu ligowym, kiedy początek meczu Państwo widzieli, że my kontrolowaliśmy ten mecz, w cudzysłowie kontrolowali, bo przeciwnik stwarzał zagrożenie, ale finalnie straciliśmy gola.
Ale bez piłki. Mecz się skończył 3-0, ale pierwsze tam fragmenty do bramki. Mieliśmy jedną bardzo dobrą sytuację Jarka, następna sytuacja to już była bramka i dopiero tak naprawdę po tej przerwie przejęliśmy pełną kontrolę, kiedy już graliśmy w przewadze zawodnika. Także mecz ma swoją historię, strategia strategią, ale potem spotykają się dwa zespoły na boisku. Jeden ma swój plan, drugi ma swój plan i kwestia tego, który plan jest lepszy, kto lepiej tym planami zarządzi, ten przejmuje chwilowo kontrolę nad meczem. No i tą fazą trzeba zarządzać i ten mecz zmieniać po swojemu, więc my musimy być przygotowani na każdy scenariusz.
Dzień dobry.
Dziękuję.
<clears throat> Chciałem dopytać trenera o zdanie, czy to jest jakaś trudność dla pana drużyny, że ten stan murawy na stadionie dzisiaj jest taki, a nie inny, że nie zostaliście dopuszczeni zarówno wy, jak i wasi przeciwnicy do tego treningu przedmeczowego na stadionie. No i uznając też to, jakim wy stylem gracie, po prostu lubicie grać tą piłką, czy to może też być może negatywnie wpłynąć na losy jutrzejszego spotkania w jakimś kontekście dla was?
Na pierwsze pytanie tak, na drugie nie. Dlatego, że taki zespół jak my potrzebuje narzędzi do tego, żeby realizować swoją wizję gry. No jeżeli pan byłby <clears throat> fantastycznym wirtuozem muzycznym, ja bym dał panu fortepian za 5 zł, a dałbym za 100 tysięcy, no to też te fortepiany inne dźwięki wydają, tak? My jesteśmy zespołem, który chce grać dużo w ataku pozycyjnym, chce tą grę budować, chce otwierać od bramki, potrzebujemy narzędzia do tego, czyli potrzebujemy dobrej płyty. Jakie jest pocieszenie? Że Baćka też. Że to jest zespół, który też potrzebuje dobrych narzędzi, żeby realizować swoją wizję. Potrzebuje dobrej płyty i taką ma. W Serbii ma świetną płytę i byliśmy naprawdę bardzo zaskoczeni jakością tej murawy i ta murawa pozwalała obu drużynom realizować swoją wizję, bo była kapitalnie przygotowana i to są takie rzeczy, które no to nie jest tylko kwestia i wyłącznie <clears throat> na przykład tego, w jaki sposób będziemy grali, czy przeciwnik, bo często się mówi tak, że no, płyta jest, czy tam nawierzchnia jest dla dwóch zespołów taka sama. Tylko jest jedna różnica taka, że jeden zespół korzysta z takich narzędzi i potrzebuje do tego lepszej płyty, drugi korzysta z takich narzędzi i potrzebuje słabszej płyty. Na jednej płycie jest się gorzej bronić, trudniej, tak? No bo na przykład wyobraźmy sobie nawet różnicę, jak mieliśmy dwumecz z Bodo, Bodo u siebie, Bodo na wyjeździe. Na jednej płycie jest łatwiej atakować, Piłka jest szybsza, ty się musisz szybciej przesuwać w obronie, trudniej jest bronić, połapać, pozamykać przestrzenie i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że tutaj się spotykają dwa zespoły, które potrzebują dobrej płyty, zarówno Jagiellonia, jak i Baćka, bo mają podobną wizję opartą na ofensywnym futbolu. A na drugie pytanie odpowiedziałem nie, dlatego że to nie może być wymówką. To nie jest takie proste, że dzisiaj się przegra mecz i się powie tylko dlatego, że płyta była słaba. Bo jeżeli przyjdziesz, jeżeli nastawisz tak swoją głowę, to nie będzie dobrze wyglądać. Więc jak najbardziej potrzebujemy dobrej płyty do tego, żeby dobrze grać piłkę i do tego, żebym ja miał wymagania wobec piłkarzy i dużo od nich oczekiwał, to muszę im też jako trener stworzyć do tego narzędzia. Ale absolutnie nigdy nie podam im tego ani sobie jako wymówki, bo nie można iść w tą stronę. Wymówki są dla słabych, my musimy szukać rozwiązań, dopasowywać się, adoptować do warunków, bo są różne mecze. Gramy na dobrych płytach, słabszych płytach, otwarte stadiony, zamknięte stadiony, wieje, nie wieje, niedziela 12, piątek 20. Warunki nie mają znaczenia. Środowisko nie może determinować tak bardzo jakości twojej gry, poziomu twojego nastawienia. Musisz być konsekwentny w nastawieniu mentalnym i być taki sam bez względu na warunki. Atutem naszym jest to, że my w niedzielę graliśmy na tej płycie i ją trochę znamy. Baćka nie grała, więc na pewno rozgrzewka będzie tak naprawdę pierwszym ich kontaktem. No i druga sprawa jest też, dochodzi aspekt zmiany nawierzchni, że dzisiaj my musimy zmienić na jeden trening nawierzchnię dla zespołu, tak? Bo ich ostatni kontakt dla tych zawodników, co grali, był w niedzielę na naturalnej nawierzchni. Dzisiaj jest środa i wejdą na nawierzchnię sztuczną. To z punktu widzenia czucia piłki, początków meczu, my bardzo często też nie analizujemy tego, jeżeli mówimy o otwarciu spotkania, czemu zespół wyglądał na początku słabiej. No to na przykład aspekt taki, że masz 70 godzin między meczami i zmieniasz nawierzchnię treningową z jednej na drugą, no to też ma znaczenie. Wszystko ma znaczenie. Jeżeli mówimy o poziomie bardzo dobrego przygotowania do meczu i wejście naprawdę w detale, no to my musimy o tych detalach rozmawiać. Ale absolutnie nigdy nie będę chciał wykorzystywać tego jako wymówki usprawiedliwienia porażki dla siebie ani dla zespołu. Rozmawiam tylko o tym, żebyście Państwo wiedzieli, jak trenerzy patrzą na pewne rzeczy przez pryzmat przygotowania meczu, zawodników do meczu. Dziękuję.